RUTUS ALTER 71, Soft 1.1, funkcja VCO. W sofcie 1.1 pojawiła się jedna z funkcji nowych, jest to funkcja VCO. Ta funkcja pozwala nam uzyskać głębię sygnału. To tak w skrócie. Co to oznacza w praktyce? Postaram się to jakoś zaprezentować. W poprzednim sofcie funkcja VCO tak naprawdę działa, jest w wykrywaczu, tylko nie ma takiej głębi, nie ma takiej przejrzystości, jaką w tej chwili tutaj zastosowaliśmy. I w tej chwili albo możemy włączyć VCO, albo tak jak w tej chwili jest funkcja VCO wyłączona. Całkowite wyłączenie funkcji VCO zademonstruję na takich ustawieniach właściwie pseudostatycznych. Na sacie 5, wzmocnienie statyki maksymalne, czułość maksymalna, tylko dla samego oglądu. Odłamek, sporawy, łopata, nie taka mała. 30 cm nad odłamkiem, uzyskuję sygnał, 20 cm nad odłamkiem, sygnał jest tego samego tonu, tak samo głośny. Zbliżając, oddalając od odłamka, po prostu słyszymy głośny sygnał, taki sam. Gdy osiągamy maksymalny sygnał, ciężko po prostu stwierdzić dokładnie, gdzie się przedmiot znajduje na środku cewki. Tak samo z łopatą. Po prostu sygnał jest jeden, niezmienny, ale gdy włączymy VCO na tak, prócz głośności uzyskamy także zmianę tonu. Tym samym uzyskujemy przy machaniu wypośrodkowanie sygnału oraz przy dociskaniu głębię sygnału. Gdy sygnał jest płytko, słyszymy, jest głęboko, słyszymy i wtedy wiemy, że się do niego podkopując, na ile jeszcze mamy szans się zbliżyć. Tak samo na przykładzie łopaty. Dla drobnych przedmiotów, takich jak tu taki malutki odłamek. Sytuacja wygląda w ten sposób. Machając 30 cm nad, około 10 i zaraz pod cewką. Dzięki funkcji VCO możemy oceniać głębokość. Normalnie statyka czy pseudostatyka umożliwia nam określenie wielkości, kształtu, a dodatkowo funkcja VCO umożliwia nam osiągnięcie głębokości. RUTUS ALTER 71, soft 1.1, funkcja VCO.